W tym filmie kontynuuję omawianie modułu ustawień w programie mKsiegowa. W poprzednim filmie omówiłem ustawienia dotyczące sposobu księgowania w Księdze Głównej. W tej chwili omówię ustawienia związane z kartoteką klientów oraz fakturą sprzedaży. Program posiada możliwość ustawienia domyślnego limitu kredytu, który jest używany w kartotece. Przy tworzeniu nowego klienta jest wpisywany automatycznie limit kredytu, który potem może być sygnalizowany w programie przy wprowadzaniu kolejnych faktur. Mamy tutaj pole aktualny kredyt przy wprowadzaniu faktury i może program sygnalizować, że ten limit został przekroczony. Kolejnym jest domyślny status dla nowych klientów, czyli jeżeli tworzymy nowego klienta w kartotece, wtedy możemy ustawić czy automatycznie spowodować ustawienie oceny wiarygodności. Najczęściej jest to dobra historia i to ustawienie dotyczy wprowadzania nowych klientów do kartoteki. Podobnie kolejne ustawienie dotyczy wprowadzania nowych klientów, czyli domyślne warunki płatności. Przejdę do kartoteki i tutaj spośród zdefiniowanych również w ustawieniach różnych rodzajów płatności pro-, program pozwala ustawić, jakie będą domyślne warunki płatności przy zakładaniu nowych klientów. Kolejną funkcją jest sumowanie kosztów dostaw na fakturze sprzedaży. Faktura sprzedaży pozwala na wprowadzanie kosztów wysyłki, opłat za dostawę i sposób księgowania tych informacji jest następujący. W przypadku opłat za dostawę kwota jest księgowana na koncie ustawionym jako konto rozliczeniowe transportu. W przypadku kosztu wysyłki jest to tylko informacja, wartość, pole jest tylko, ma wartość informacyjną i jest wykorzystywane do raportowania. Natomiast nie ma, nie powoduje żadnego zaksięgowania żadnej kwoty. Kolejna opcja dotyczy sposobu wydruku faktury. Jest to stała sekwencja na fakturach sprzedaży, którą można w tym miejscu ustawić. Sekwencja jest umieszczana na samym dole wydruku faktury sprzedaży. Kolejną opcją jest drukowanie kodów na fakturze sprzedaży. Jeżeli wyło-, jeżeli włączę, wówczas kody, które pojawiają się na fakturze sprzedaży, nie będą pokazywane.
Kolejną opcją jest konto rozliczeń międzyokresowych sprzedaży. Dotyczy faktur, które są wprowadzane jako faktury zaliczkowe oraz faktury końcowe. To jest konto, na które niezależnie od ustawień konta sprzedaży w towarze będzie taka faktura zaliczkowa księgowana. Potem oczywiście trzeba odpowiednie przeksięgowanie na przychód wykonać za pomocą dokumentu księgowego. I ostatnia opcja w tej serii to jest wprowadzenie K P przy przyjęciu faktury gotówkowej, czyli kasa przyjmie, i można zrobić to automatycznie. Jeżeli zostanie zaznaczona, wówczas po wprowadzeniu takiej faktury ona zostanie od razu zaznaczona jako zapłacona i odpowiedni dokument K P będzie wprowadzony do systemu.